Jak myślisz, które drzwi są bezpieczne?
Numer 3 to wieloryb, prawda?
Tak jest, Patryku. I tak się składa, że jest to poprawna odpowiedź. Wieloryby nie atakują ludzi. Kto wybrał drzwi numer 3, dostaje 4 punkty.
Coraz trudniejsze pytania za chwilkę. Jak zdobędziesz mniej niż 15 punktów, to za karę wąchasz stopy SpongeBoba.
Co widzisz na tym obrazku?
Czy to ryś?
Na obrazku widać kotka. Kto tak odpowiedział, dostaje 2 punkty.
Szybko, tapnij dwa razy w ekran, to dam ci 3 punkty.
Kolejna zagadka. Które logo TikToka jest poprawne?
Przecież wyglądają identycznie.
Poprawne jest logo po prawej, czyli odpowiedź B. Kto wiedział, dostaje 3 punkty.
Jak masz zostawioną subskrypcję albo followa, to dostajesz 3 punkty za darmochę.
Ostatnie pytanie. Znajdź wyróżniające się emoji.
Emoji znajduje się w tym miejscu. Kto zgadł, dostaje 2 punkty.
Napisz w komentarzu nagroda i ile masz punktów, to może dostaniesz serduszko.